Organizacja zbrojna, która później dała impuls do rozbudowy polskiego państwa podziemnego, fenomenu walczącej Polski w latach II wojny światowej. Kilka zdań na temat samej akcji bojowej Kutschera. Dokonał jej oddział specjalny Pegaz, spadkobierca swojego poprzednika, czyli oddziału Agat. Akcja spektakularna rozpoczęła się o godzinie 9:08 w Alejach Ujazdowskich w pobliżu mieszkania generała SS i policji Franza Kutschery, odpowiedzialnego za na niesłychaną skalę rozwinięty terror w Warszawie. Kutschera przybył do Warszawy i objął swoje stanowisko we wrześniu 1943 roku i od tej pory rozpoczęły się masowe egzekucje na ulicach Warszawy. Jak wspominał generał Tadeusz Bór-Komorowski, ówczesny dowódca Armii Krajowej, on powiedział wprost, że akcje Polski Podziemnej spowodowały furię u Niemców i po to przyjechał Kutschera, by dosłownie, jak powiedział generał, utopić Warszawę we krwi. Stąd wyrok śmierci na kata Warszawy, bo takie niechlubne miano nosił Franz Kutschera. Wyrok wykonany 1 lutego 1944 roku w Alejach Ujazdowskich. O godzinie 9:08 dokładnie padły pierwsze strzały do Kutschery. Został zastrzelony z ręki dowódcy grupy tego oddziału Pegaz podczas tej akcji bojowej Bronisława Pietraszewicza, pseudonim Lot. Strzelał on do Kutschery, a także Michał Isajewicz, Miś.
W tak wyjątkowej chwili, jak mówił pan burmistrz, dzisiaj 84. rocznica powołania Służby Zwycięstwu Polski. To były ostatnie dni obrony Warszawy we wrześniu 1939 roku. Tę formację powołał generał Michał Tokarzewski-Karaszewicz. Potem ona przekształciła się w Związek Walki Zbrojnej, który następnie został przemianowany na Armię Krajową. Jak wiemy, już w okresie Powstania Warszawskiego ta największa, niepowtarzalna, jedyna taka w okupowanej Europie armia stanowiła potężną siłę 350 tysięcy co najmniej ludzi zaprzysiężonych do działań zbrojnych. I wiemy, że kulminacją tych działań była Operacja Burza, a w jej ramach Powstanie Warszawskie. I dzisiaj gromadzi nas tutaj postać Zbigniewa Gęsickiego, pseudonim Juno, uczestnika tej słynnej, owianej legendą akcji kryptonim Kutschera, zamachu na kata Warszawy, generała SSI.
Koniec. A nie, jeszcze działa. Posłuchajmy krótkiego listu, który do nas wszystkich skierował pan Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej. Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w akcję Ministerstwa Obrony Narodowej Murale Historia Wojska Polskiego. Chcemy w ten sposób kultywować tradycję oręża polskiego oraz przypomnieć o czynie i bohaterstwie naszych żołnierzy, którzy na przestrzeni dziejów walczyli o niepodległość ojczyzny. Gratuluję władzom i społecznikom z Piastowa, inicjatorom powstania i twórcom odsłanianego dziś muralu, upamiętniającego przeprowadzoną 1 lutego 1944 roku akcję bojową pod kryptonimem Kutschera i uczestniczącego w niej Zbigniewa Gęsickiego, pseudonim Juno, żołnierza oddziału dywersji bojowej Pegaz, późniejszego batalionu Parasol Armii Krajowej. Cieszę się, że przy wsparciu resortu obrony narodowej powstało dzieło ilustrujące tę ważną z historycznego punktu widzenia operację likwidacji kata Warszawy przeprowadzoną przez członków Polskiego Państwa Podziemnego, w której udział wziął i po jej zakończeniu zginął w nurtach Wisły Zbigniew Gęsicki, wcześniej mieszkaniec Piastowa. Wszystkim biorącym udział w odsłonięciu muralu, a szczególnie licznie zgromadzonej młodzieży, kadetom z klas wojskowych i strzelcom Rzeczypospolitej ze sztandarami Armii Krajowej, dziękuję za obecność na tej uroczystości i za pamięć o polskich żołnierzach, tych, którzy zarówno przed laty, jak i obecnie wiernie służą Polsce. Cześć pamięci uczestników akcji bojowej kryptonim Kutschera. Chwała Armii Krajowej. Z wyrazami szacunku Mariusz Błaszczak. Dziękuję bardzo.
Piękne słowa, ale słowa prawdziwe i treściwe i odpowiadające na to, co jest istotne. Rozpocznę od pewnego podziękowania i zwrócenia uwagi na pewne bardzo istotne aspekty naszego życia publicznego. To, co robi pan minister Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, wcześniej przypomnę, minister spraw wewnętrznych i administracji, razem właśnie przy udziale, przy pomocy współpracują panowie pana dyrektora Łukasza Kudlickiego. To nie jest tylko kwestia samej bardzo ciężkiej, ale bardzo efektywnej pracy na rzecz naszej obronności, obronności naszych granic, ale to jest również walka o polską historię, o to, żeby ta historia nie była przeinaczana, żeby była pokazywana taka, jak ona była. Bo pamiętajcie, a szczególnie droga młodzieży, wy pamiętajcie, że historia to też jest element walki. Walki o tożsamość, walki o prawdę, walki o to, jaka będzie faktycznie wizja tego, co my tu i teraz robimy. Ci ludzie byli w młodym wieku, oddali swoje życie za Polskę. To oczywiście jest piękne, jak czytamy w kartach historii, ale teraz sobie wyobraźcie, jest wojna, a ta wojna jest faktycznie niedaleko nas. Ona jest realna, ona nie jest dziś na książkach pisanych, ona jest realna. Dlaczego? Dlatego, że jeden z wielkich graczy europejskich, imperialnych, On uznaje, że jedni mają prawo do swojej państwowości, do swojego narodu, do swojej tożsamości, drudzy nie mają, prawda? Tak samo w tamtym czasie Niemcy uznali, że to oni mają pewien kierunek działania w Europie, oni wyznaczą te kierunki, a że Polska była jest pomiędzy dwoma wielkimi państwami, Niemcami i Rosją, jest faktem historycznym i z tego też tytułu musimy mieć tą wiedzę, musimy o tym pamiętać.
Uliczna, którą na co dzień spotykacie, jest miejscem szczególnie ważnym w kształtowaniu wartości i postaw. Dlatego pojawienie się takiego muralu, czyli czegoś stworzonego w bardzo nowoczesnej formie, w formie modnej, także i w Polsce, i na świecie, jest szczególnie przemawiająca. Myślę, że dla was, drodzy młodego pokolenia, których tutaj jest dzisiaj wśród nas najwięcej, taka forma jest ważna. Ważne, żeby kształtować te wartości, postawy, uczucia patriotyczne, które są zawsze ważne. Były ważne, są ważne i miejmy nadzieję będą dalej ważne dla waszych przodków, dla waszych rodziców, dla was i dla waszych potomków.
Prezentuj broń!